<clears throat> Dzień dobry, cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. Plants vs. Zombies Battle for Neighborville. Zapraszam bardzo serdecznie do naszej gierki wspólnej. Zostawcie lajka i lecimy tutaj ostro zarzyna. O, co już? Im się chyba nudzi, ty. Im się naprawdę bardzo nudzi, skoro oni już tutaj nas atakują. Halo. Halo, panowie, tak szybko? Tak szybko tu podeszliście? Co to ma znaczyć? Wow, to było naprawdę wybitnie szybkie. Nieprawdaż? Sobie tu przygłośnię tylko. Przygłośnimy sobie teraz tu. O, dobra, lecimy. Lecimy, będziemy musieli tu przepchać nasz ten wózek. Już cię wskrzeszam, Różo. Ktoś mnie tu w plecy. Wow, ciekawe, ci ludzie to są ciekawi. Dobra, ktoś tam dostał. To jest bot chyba. No, na pewno to jest bot. Dobra, przejęliśmy ten ładunek. Gdzie tu jest reszta przeciwników? Patrzcie, ja mogę iść z tej strony. Nie, tu nic nie przejdziemy. Tego impa tam... Okej, dorwaliśmy go. Ktoś jeszcze tutaj? Ktoś jeszcze tutaj coś? Jeszcze ma ktoś coś do dodania? Dobrze. Załatwieni. Przepchamy to raczej. W miarę to przepchane będzie. Patrzcie, cydym. Zapraszam bardzo serdecznie do golenia. Dobra, cyk. Uciekamy. Up. Szybko. Kadet tutaj dostanie za swoje, pyk. Ten robot też. Nie ma, że boli. Co tam, inżynier? Co tam? Co my tego ładunku nie możemy przepchać, czy co? Dobra, gościu tutaj załatwiony. Szósty poziom już mam, bardzo ładnie. Dobra, przepchaliśmy ładunek, więc jest dobrze. Ładunek poszedł do góry. Tego super mózga tu dorwiemy. Dobra, załatwiony. Dobra, dawać mi tu resztę tej brygady. Dobra, załatwiony też ten impek. O, coś mnie tu bije, nawet nie wiem skąd. Dobra, idę w tę stronę. Dobra, odpalamy turbo. O, ty gościu, co to?
Gdzie uciekasz? Dobra, GG. Załatwione. Przeładujmy. O. To jest kolejny gościu. Co ty myślisz, kolego, że mi uciekniesz? Nie ma, że boli. Siema, ziomek. Dobra, załatwiony. Pięknie poszło. Powiem wam szczerze, że... O, co, nie mogę tędy przejść? Halo, halo. Czemu nie mogę? My już gdzieś daleko jesteśmy. Zdobądź pierwszy szroto coś tam. A, oni już tam są. Jejku, a ja gdzieś tam... A ja gdzieś tam poleciałem. Dobra, jestem. Już wam idę pomagać. Ja gdzieś tam się biłem daleko, nie wiem co to było. Dobra, przechodzimy to. Zbieramy ten punkt. Ja idę ich tu odrywać od nas. Dobra, przejdę z tej strony może. Trochę ich tutaj będę atakował. Turbo. Juhu, dobra, spadamy. Raczej ten punkt bez problemu przejdziemy teraz. Ej, ktoś tu coś ten? Auć, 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 to bolało. Ktoś tu nam coś chciał narobić. Dobra, ja się muszę podleczyć na pewno. Ajajaj, no, ale zepsułem. Szkoda, że tu papryczki nie mogłem podrzucić. Byłoby. Dobra, lecimy dalej. Mamy 5 minut, żeby tu załatwić wszystko. Siabadabada, lecimy. Zdobądź drugi sztormomat. Musimy zdobyć ten sztormomat. Dobra, ja przejdę może tu. Macie więcej roślin. Mleczyk. Mleczyk, peczyk. Stąd będziemy tutaj strzelać. Dobra, impek załatwiony. Czarodziej też. Pięknie, przejmujemy ten punkcik. No halo, no. Ej, no on sobie tu tak podszedł. Ktoś mnie podnosi, dziękuję bardzo.
No czemu mnie nie podnosicie? Co za ludzie? Dobra, dzięki. Dobra, idę z tej strony może, bo tu nie widzę, co się dzieje. Dobra, wchodzicie tam na ten teren, czy co wy robicie? Powiedzcie mi. Dobra, przejmujemy punkcik. Dobra, mamy siódmy. Oj, szybko się expi tu. Dawać mi ich tam. Szybko się expi, no jak tu boty grają. Dobra, co teraz? Co teraz powiecie? Gdzie lecimy? Dalej. Lecimy, nie śpimy. Kurka, szybko, słuchajcie, powiem wam, że szybko tu przechodzimy te punkty. Ile w ogóle ludzi tu tak gra? No jest troszkę, powiem wam. Jest tu troszkę tych normalnych ludzi, nie botów. U nas jest chyba... Jest fajnie, fajnie. Dobrze, że tu ludzie grają. Podoba mi się to. Dobra, cyk, dwójeczka i... Jacyś przeciwnicy gdzieś tu, coś tu. Dobra, czas się trochę stąd... <laughs> A tu co się dzieje? Jesus Christ. Dobra, lecimy dalej. Tu nie przejdę, za jakąś szybką jest. Dobra. 9. poziom, ale lecą tu expy szybko. Dobra, aktywowaliśmy.
Co mamy robić? Chyba skończyliśmy rozgrywkę. Moi drodzy, do zobaczenia. Hej!